Witam widzów pięknych. Zagramy Katarinką, dostała buffy. Co oni teraz grają? Oni grają Dark Seala chyba potem, nie? Ale nie mam T P K, więc chyba Transringa zagram, nie? Ja w sumie.
Welcome to Summoner's Rift.
Katariną tyle gram, że szkoda gadać, ale widziałem, że ma wysokie miry, a to jest mocne. Gdzie są ci magowie na midzie, których mogę abuzować? To jest kolejna gra na midzie, zaś, zaś brat musi być.
thirty seconds until minions
To jest niemożliwe, no ja zbanowałem LeBlankę, w ogóle LeBlankę wiem, że się nie da grać, to pamiętam z czasów, jak młody byłem i piękny i grałem Katariną jeszcze. Wtedy się nie dało grać w LeBlankę.
Only fools hesitate.
Problem jest taki, że oni mają, oni mają jakiś team z L C S-ów dosłownie. Ja wskoczę i się nie ruszam, więc tu trzeba będzie z mózgiem zacząć zagrać akurat. A nie, te buffy na Katarinę to są dziwne trochę wam powiem. Znaczy, ja się zgadzam, ja wolę A P Katarinę od A D mimo wszystko. Bo tak jak tłumaczyłem w ostatnim odcinku, tym A D Katarinie nie kończyło się
minions have spawned.
Why?
paliwo w, ty, w tym dupsku dosłownie.
Because I can.
To jest powalone, że ona perma mogła do przodu iść. Ale żeś tam w ścianę uderzył. Ja bo dostanę flasha od Nautilusa i pewnie umrę, się nie zdziwię. Ad, Ada Katarina cię mogła zrandomować z basicków i miała taki spike na botku popierdzielony.
I like it.
A tej A P Katarinie się może skończyć ten, paliwo. Tylko co, ja mam rzucać w niego daggerami i co? Wow. Resdi atak Yasuo jakiś straszny.
Is that fear I smell?
Okej, są ci magowie, które można niszczyć na tym midzie. Nie, nie powinien w ogóle w niego rzucać tym daggerkiem. Nie, to, to, to jest kolejna linia, gdzie to samo, ja się czuję, jakbym Rell grał już teraz. O, niestety zdążył mu się wbić ten, no to nic, no to gramy do tyłu.
Keep friends close.
No Katariną tak się gra, że się przegrywa i potem się losowe gówno dzieje i wygrywasz grę. Ja tylko mówię, jak jest dosłownie. Ja muszę wiedzieć, gdzie są ci magowie na midzie.
First blood.
Brawo. Poleciał do przodu.
To the point.
No piorun mnie uratował. Nie uratuje miniona, nie? Co to jest? Co to było? To był Udyr? Myślałem, że to jakaś, nie wiem, nie wiem, Niko jakaś przez chwilę. Odpalać te poty wywalone? No chyba muszę, tak nie żartuję.
No going back.
Mówiłem słyszała jego kół w takiej sytuacji, ja nie spodziewałem się, że ten, pod turet wleci za mną na Z.
I've made my choice.
<laughs> Tak myślałem właśnie. O, jeb. Dobra, no czas, no, cały czas mózgiem zagrać. Nic nie zadaje tym minionom, no.
Never play fair.
Ma flesza.
Ready for trouble?
No ma flesza czy nie? Bo nie, nie, nie pamiętam, że on flesznął. Mógłbyś mi to pomóc pusznąć, bym się cieszył bardzo.
An ally has been slain.
Jak on to zdążył wykastować?
You have slain an enemy.
No dzięki, Udyrku, bo to, to jest taka linia, że tu gdzie, gdzie pomoże jungler, to już jest koniec gry dla tej drugiej osoby. To jest zabawne bardzo, ale tak Liga Legend działa teraz. Teraz ja sobie tak pinguję tego Jarvana pewnie. Okej, co oni robią na tych buta zraszować? But mi się podoba nawet, może być okej. Po to też sobie wezmę. Żeby na miniony zdążyć. No nie zdążyłem. Z butem dogonię. Chcę szósty poziom i roamować. Co oni teraz grają w ogóle na Katarinie?
Only fools hesitate.
Liczbę po prostu i tyle? A wiem, że tak kiedyś się po prostu liczbę rushowali. Bo to jest to, ja na długie wymiany z niej nie wygram. Musiałem Conquerora w sumie grać. No i A D chyba pójść wtedy. Wtedy może mam szansę z niej na długie wymiany, bo przed tym patrzę tę Katarinę, bo to wszyscy wiem, że A D Katarinę grali i Riot nie chce ogólnie tej A D Katariny.
Let's dance.
A ona buffa dostała, wam powiem, poważnego, tam czterdzieści obrażeń na Q bazowych, tak o, z tyłka. Fajna rzecz.
Ally has been slain.
Let the bloodshed begin.
Ale się, ale się wkurzył, widzieliście? Go tak, tak, go tak dziabnąłem, się obraził ten Yasuo. Jak nie masz ile, to trzeba wykorzystać i rzucać w niego tymi daggerkami. Ping tam jest, ping tam jest.
Why? Because I can.
Ma combo ten Jarvan czy nie? Ile on czeka z tym kombem? Ja się dałem ograć, ja myślałem, że on mnie skombuje instant, ale dobra, nie ma, mogę za ścianę przefleszować.
You have been slain.
Sam siebie ograłem teraz. Ja pierdzielę, gówno było pograne.
Enemy has been slain.
I
Ten wave jest trochę zdupczony. Ja pierdzielę, no, ale mi Jarvan pewnie nie miał, powstałem, że nie miał, że robił kraba i pewnie nie miał komba.
Ally has been slain.
Ja myślałem, że mnie skombuje. Zamiast poczekać jak dziadek, to jak dziadek próbuje. Three times, no, no a ten Jarvan to co to było?
to the point.
Fajnie, że on wygrywa te trady, to jest tak kurwa zabawne.
No going back. Too easy.
Żyjesz.
You have slain an enemy.
Wola nie masz.
Blood for nothing!
No co ci poradzę, Yasuo? Taką mamy metę. Rakowe piki na midzie i topie. Gdzie przyjdzie jungler, tam wygrywasz. Dobra, Udyr, jesteś broken, poradzisz sobie. Ja muszę wave'a zniszczyć. Jakoś nic nie bije w te miniony na razie. A tą Katariną gram raz na rok, więc też...
Sure.
Słabo coś w te miniony bije. Nashor mi się nie podoba, ja bym Lich Bane'a chyba robił.
Never flinch.
Lich Bane i żeby krytowały spele na low H P, nie? Czyli ten. No C S są trochę z dupy, ale my się tu perma bijemy z nim. Ona ma więcej, A D ma więcej.
Keep friends close and distant.
A nie mogę narzekać. Pierwszy raz w życiu nie mogę narzekać. Ja pierdzielę, co ja robię, widzowie, nie wiem, no. Nie pytajcie mnie, co ja robię. To jest takie, że muszę jego walla ograć, ale... Jak on coś takiego robi, to jest głupcem przecież.
The dance of blades is
Tak. Fajnie, że te trady są close, to mnie tak bawi, że te trady są close, to ma Ignite'a, ja nie wiem.
people.
Na Ignite'a poczekam po prostu. Może sflashować jakoś we mnie teraz. O, maga się zmienił. Fajnie, że mi zżera tego dagerka. A ogólnie to nie jest dobry matchup na Katarinę, mi się wydaje.
I can't wait.
An enemy has been slain.
Zabijał, zabijałbym go. Pierdzielaj do bazy. Fajna liga, no taką ligę, ale żadnego maga nie ma na midzie, bo nikomu się nie chce grać tymi magami.
You have slain an enemy.
Nie wiem, czemu wcześniej blokował ten mój pierwszy dagger, teraz stwierdził, że nie blokuje.
Only fools hesitate.
To masz za karę. Ja trochę go gram gówno, ale uwierzcie mi, ja nie gram tą Katariną dużo. To on robił smoka, bo nie do mnie idzie. Czy ja mogę zczyścić te miniony? Idzie, idzie.
Without mercy.
Tak, spadł, to mogę do tyłu, do przodu pójść, ja myślałem, że Yasuo już może podejść. No dobra, on golda nie da, tylko plate'a tracę, trzeba tą wieżę uderzyć. A nie, męczę się z tym wave'em, jak, skurczy, jak skurczybyk się męczę z tym wave'em trochę. No pewnie A D Katarina lepiej czyści, jaki ona ma przelicznik jeden pasywie? Oczywiście, że lepiej czyści, bo A D jest yy, lepiej przyswajalny, że tak powiem. A nie ma to, że to bije teraz ile? dwieście czterdzieści bazowo?
I like.
Fajnie.
Ja mam pięć killi, ale to wszystko się... Ja miałem roamować i się nic nie dzieje po prostu w tej grze. To mnie bawi. Ale boli mnie te słabe C S-y, bolą cholernie, nie mogę itema dokończyć. Yasuo ma buta jakoś, nie wiadomo skąd.
To the point.
A ja mam całego botka? No i co, zdążyłem jego chuj co z tego. Tak nie trafiłem go tym jeszcze, ja pierdzielę.
No going back.
Może teraz dobiję katapultę.
Unmatched. I've made it.
Muszę tak zagrać. Chociaż mogę do, do minionów z tyłu podejść, no ale umarłbym, gdybym nie zdekował tego dobrze, bo Ignite'a jeszcze dostałem.
An enemy has been slain.
To flash.
Why? Because I can.
Kurde, miał flasha, to mu ratował tego Udyra jeszcze. Nie wiem, czy on Jarvana nie powinien klepać, szczerze mówiąc. No gry, no gry, no killa dostałem, ale...
Friends close?
Wydaje, że jakbym tu lepiej zagrał.
Yes.
Mogłem R-kę sflashować tego Jarvana instant. Ja jestem taki głupi trochę. Robię, nie? O.
Never play.
Pierdzielamy. Muszę Yasuo idzie wkurzony. Proksuje ci misio? Cofnąć. Nie dziwię się, że Volibear proksuje, jeśli ma być szczery, tak całkowicie. On nie jest silny na tych pierwszych poziomach? Volibear powinien linię, no ma Ignite'a w sumie, even, ale... Ma przewagę C S-u zajebisty, no. No nie, no jestem sfidowany trochę, ale... Dalej nie... Nie śmieszne jest to, że dalej nie mogę go zrundownować, to mnie najbardziej bawi. Takiego champion śmieszny jest.
Ready for trouble?
Nie wiem, tego shielda, kto tego shielda myśli dla Yasuo, to powinien dostać Nobla, nie wiem. Mogę iść na bota. Tylko muszę te staki zebrać z przyspieszenia. O, oni sobie beze mnie radzą, widzę. Daj, daj, jak to tylko staczka chcę.
Nie wiem, no, griduję zamiast daggera po prostu skoczyć. Szkoda, że dwóch staków nie ma, ale nie będę narzekać. Nie, no teraz powinien na E prokuję tego liczbę, to powinien one-shotować tych ludzi.
To the point.
Problem jest taki, że ja tą Katariną, tak jak mówię, za mało gram i nie znam obrażeń, no ale widziałem ją tyle razy, wiem co potrafi zrobić. Tylko normalnie wiecie, męczycie jakichś magów zasranych na midzie.
No going back.
No nie dostał jakoś super dużo, jeszcze mam być szczery, no ale trochę na shielda też poszło tych obrażeń. Mogę, myślałem, czy R K nie zagrać, ale nie miałem zasięgu.
Let's dance.
Idę, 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 nie widziałem, nie widziałem, ślepy jestem.
Your turret has been destroyed.
That fear I feel. Next time.
Fuck, mogłem Ignite'a rzucić, no. Twarde te gówno Nautilusowe też Mercki ma, dlatego. No za dużo, no stracił summonery całe, no Nautilusowe to nie jest słabe.
Why? Because I can.
A co tu robi ta Riven? To było głupie, mogłem zignite'ować, po prostu killa bym zabrał z tego Nautilusa. A ja się bawię jak kretyn.
Friends close and enemies guessing.
Executed.
O, no pałem, mam cofnę. No nie, nie mam H P ki, nie mogę się bić z tym jeszcze. Plate'ów nie mam wywalone jajca.
I've made my choice.
Ale no, nie wiem czemu nie zignitowałem. Trzeba było zignitować tego Nautilusa i tyle. Bałem się, że coś w krzaku jest, dlatego tak późno też zagrałem.
An enemy has been slain.
Tureta nie było. O, fajnie tnie ten turecik.
Your turret has been destroyed.
Never quit.
To z tym miniony idą niestety.
Dance brave.
Dominating.
No, trzeba go w daszu złapać.
Intriguing.
No niestety na tą postać muszę jeszcze myśleć. Dostanę na mordę, nie powinien skakiwać bez erki w ogóle. Może mam erkę.
Ready for trouble?
No to jest to właśnie, ja nie, nie, ja chciałem się z nim bić na basiki, ale nie mogę, no po prostu jestem, jestem A P Katarina, no nie mogę tak się na basiki bić fajnie jak to ma D. Ja się nie dziwię tym ludziom, że mi się nie chce grać tą A P Katariną, no. Tak mnie paliwo mi się tu kończy.
Only fools hesitate. Too easy.
Złapałem z R-kę chyba.
Godlike.
Double kill.
Dobra, Nautilusowi oddam tego shutdowna.
An enemy has been slain.
Erekę sobie przerwałem, jestem kretynem. Ale to pokazuje, jak ta postać jest zajebista, że ja klikam po prostu we chłopa. Ile już ten liczba zadał? Tysiąc. Co to jest? No Rabadon Zonia teraz, nic tu innego nie zrobisz. Chyba shotujesz. O, rezisty sobie kupił. No w sumie dobre są te rezisty. Sporo tych rezistów mają. No żałuję, że chyba w A D nie poszedłem. Co to kurwa jest za małpa Yasuo? Weźcie to z gry wywalcie, już nikt nie chce na to grać dosłownie. Po cholerę to ludzie bufują, bo jeszcze jak to, tego nie bufują, to ludzie o tym zapominają trochę. A to dostanie buffa, to od razu placebo dostaje i będą grać tym gównem. To jest tak po prostu not fun to play. Katarina też oczywiście, ale...
Your team has destroyed a turret.
Gra ma w ogóle dziwne te przeliczniki ma tych spell, jakieś takie nie, nie, nieciekawe.
No going back.
A w końcu ten pasyw mój będzie bić teraz. Buff? No to ja wezmę tego buffa. No. Nie mam z Wolibera, chyba nie mam tego, staka jeszcze.
An enemy has been slain.
No to ja mówię, ja nie zroamowałem nic w tej grze. Ale nie było kiedy nawet. Nie wiem, czy Yasuo nie będzie.
Why? Because I can.
You have slain an enemy.
Jestem szybki w miarę. Gdzie jest ten Yasuo i ten Jarvan? Pod Wolibera siedzą? To Volibear będzie silny.
Friends close?
Jest małpa skacząca.
Yes.
Ma botka całego. No, ten daggerek mu tak nie bije dużo. No ale dobra, już wolę tą, wolę tą mapę od tej A D, naprawdę, jeśli chodzi...
I like.
Jeśli mam grać na to, bo ja tam Katariną i tak nie będę grać. Bo tutaj widzę, tak jak mówię, że jest to, co mówiłem, że się w końcu tak mało robię, że tak powiem. Nie mam perma, że klikam E i kogoś one-shotuję z tych daggerków. No ten pan to jest zbyt twardy dla mnie.
I've made my choice.
A zobaczymy full A P, bo ja nie pamiętam, kiedy raz ostatni raz widziałem full A P Katariny. Wszystkie tego botka raszowały. Mi się przejął, widzę chyba. Tak wygląda, że jest dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem, a się nie czuję, jakby tak było. Te kile są jakieś na mnie na uselessie. A co ja mam zrobić?
Never play fair.
Tam w niego nie wskoczę, dostaję stuna, E na mordę i pół H P tracę.
Ready.
No ja nie widzi tego Wolibera chyba.
Unmarked.
O, wow. Właśnie to, to, to jest to, o czym mówiłem, do kur... nie powiem co, że dostaję instant ulti od tego. No brakowało supporta chyba tutaj. Ona ukradła to, czy co?
Nie, musimy, bo Wolibera byśmy mogli zabić, ja jestem, no nie, może nie jestem w stanie go znukować, ale jestem w stanie mu zadać obrażenie jakiekolwiek. A ten Volibear, znaczy ten Udyr, proszę cię z Nautilusem napierdzielać. Ja będę useless w tej grze, ulti Nautilusa dostałem, co mogę zrobić? Nawet nie musi ulti, on wystarczy, że Basic we mnie rzuci, ja już jestem w tyłku, że tak powiem. Nagram będzie kurewsko ciężko. No ja po co tego Daggera też skaczę? Powinienem skakać do, do środka tam i może do Jarvana zabić.
Intriguing.
No, wygląda jak trzy osiem champion by the way, no. Porównajcie sobie jakieś maga trzy osiem jakby był, to chyba byłby tak bezużyteczny do końca gry, a te gówno dalej walczy tam jeszcze, na ziemi skrwawione całe i jeszcze coś robi. No niestety skoczę, to dostanę Rita na mordę.
Only fools hesitate.
To nie ma erki jeszcze chyba, nie? A jak już widzę, wszyscy do tyłu uciekają, tylko na tego Udyra mogę liczyć, kolegę.
Why? Because I can. There is no
Fajnie, no ruszę się na pewno.
Killing spree.
No nie wiem, no co ja na to mogę poradzić?
Slain.
Oni zamiast ta Riven, zamiast przejść do tego Varusa, żeby mnie nie strzelał, nie no, mogę sflashować też te jego spele. Ale no to pokazuje, jaka fajna gra. A ten Jhin będzie ich one-shotować, że mają same resisty. To jest przynajmniej dobre. Riven też powinna.
Your team has destroyed a turret.
Nie wiem, co Riven w ogóle, czemu H P całe Riven straciła.
An ally has been slain.
Ja spłynąłem w sekundę.
Rampage.
Mogę, nie, bo trzeba było sflashować te ulti Varusa. Ale chyba w stunie jeszcze były, możliwe, że nie. Dostałem stun Volibera i tu z ulti Varusa. Się bawisz. No to nie, to będzie ciężka gra na Katarinie.
An enemy has been slain.
A mam dwanaście kill, chciałem to wykorzystać, ale nie potrafię, no jestem lungiem, nie potrafię tego wykorzystać, nie wiem jak.
blood for nothing.
Oj, tego misia to ciężko będzie zabić, patrząc jego itemy. Idę, idę, idę.
Ally has been slain.
O, super, wow. Ale mogę grać albo stun na mordę, albo wall jakiś do ryja mi leci.
No going back.
No i co, no jak ta Riven z Budyrem nie będą pierwszy, to ja nie mogę wejść pierwszy, nie ma szans.
No
A co, lecisz w niego, czy nie lecisz w niego do końca?
Ally has been slain.
My
You have Slain an enemy. Rampage. An enemy has been slain.
Ja pierdzielę, no. Ale oni się tak napaleni są na mnie. Patrz, i on we mnie celuje, ten gnój. Dawaj, Jin, ja jestem... Nie bój się, jak cię wskoczy, to go zabijamy. Ale ta gra będzie ciężka, ja pierdzielę. To, to, nie, to nie jest gra na A P Katarina, już to teraz widzę. To tak no bez żartów. Że baited?
Enemy has
Że baited.
ally has been slain. Ace.
No nie wiem, no. Bejtowałem jak skurczybyk tutaj teraz, ładnie zbejtowałem, pochwalcie mnie. Varus nie ma jako jedyny ryzyko, nie no, Varusa muszę skakiwać, no ale muszę przejść przez tych panów twardych wszystkich.
I love
Ale im się ciężko gra w tę gierę i to cholernie, no tak próbuję, wiecie, coś obrażeń włożyć, bo mam te trzynaście killi i chcę to wykorzystać, ale też nie umrzeć głupio. Ten Volibear tak do ryja mi pluje, że to tańczy po tym turetu.
Ready for trouble.
Ja idę, no ale... O.
An ally has
No wypierdzielać frajerzy zasrani, ale...
you have
Skoczyłem idealnie w tornado Yasuo, mogłem sflashować, bo widziałem, że było takie okno, że już żadnego C C K nie było. I skoczyłem idealnie i C C był na mordzie. Cycek, no. Armadona w bazie. Udyr jaki build ma, o, to jest przepiękny też build. Ale ja wolę te Lejandry, na serio, wolę Lejandry niż... A, już nie chcę, już, już miałem ochoty narzekać. Muszę Voida teraz jak najszybciej zrobić.
Your team has destroyed a turret.
Triumf dwa tysiące wyleczy, fajnie. No Zonia mi dużo da, bo mogę zdarzować ulti Nautiliusa, ulti Yasuo Tornado, Q Jarvana, R K Jarvana, dużo mogę obrażeń. Ale to będzie ciężkie, żeby tutaj tak... Patrz, czy ten Varus teraz nie może? On chyba nie może, tak? No właśnie, czemu ja się boję? Przecież ja go rozpierdzielam, co to było? Ja się muszę przestać bać, przecież jestem Katariną, ale to jest jedyny target, który taki się mogę... Co ty chcesz?
An enemy has been slain.
Coś, co Katarinki lubią najbardziej, czyli łapanie pojedynczo chłopów.
No. Rampage.
Jezus Maria. Czemu ja mam agro?
Your team has destroyed.
trzysta chłopów tam było.
An enemy has been slain.
I've made my
Fajnie, Varus podszedł i umarł i się gra, i co, i tak się gra zaraz skończy. Bo Varus sobie podszedł do Katariny sfidowanej. No, Varusa fajnie spłynąłem, ale to jest jedyny target, co jestem w stanie tak machnąć. Jarvana jeszcze trochę.
Never play fair.
Fajnie spłynął, podobało mi się to. Mam na cząstkę z Voida. Czemu on W kastuje? A że w trapa przypierdzielił. Ten Varus tu idzie do mnie. Oni tu wizję mogą mieć, ale wywalone jajca. A mają. Ja.
Why?
Ja!
Can.
Nie no, mógłbym słyszeć, ale czekam na teamfight jakiś, czekam ze spelkami. Tyle golda, nie chcę umierać, głupio. No, zwykłego robię Voida. Tego zadaję więcej pena.
I like
No nie wiem, no tyle losowych rzeczy się w tej grze stało. Ten jest tu wcale nie wygląda, jak był w plecy, mo C S-ki dobre. Nie wiem, ja miałem wizję, żeby deserotować po tej mapie i chodzić po liniach, ale to wszyscy do mnie przyszli.
to the point.
Tego Wolibera można machnąć.
Dance of blade.
Mam Ignite'a na nim, bo chyba nie masz antykilla.
Let the bloodshed begin.
An enemy has been slain.
To ich boli brak takiego Wolibera, już on jest tak twardy. Ja nic nie będę robił, nawet z Voidem nie będę mógł jakoś super dużo robić.
I am awake, ready for trouble.
Co tu się dzieje w tej grze? Jakieś pojedyncze walki są permanentnie. Mało. Kurde, szesnasty poziom chciał, za warda dostanę, nie? Nie, nie dostałem. Za barona na pewno dostanę. On Jarvanisko to ukradnie przecież. Ja mogę wskoczyć na After Effecty jakieś. Nie mam wizji w ogóle za barona. O. No próbował Jarvan, pochwalam to.
Keep friends close.
To mi da w ogóle szesnasty poziom, więcej obrażeń trzynaście, nawet sporo. On hit damage modifier, no nie wiem, mi się wydaje, że... Nie muszę zobaczyć w sumie, bo nie wiem, ale mi się wydaje, że ta A P Katarina dal... A D jest dalej. Znaczy w tej grze na pewno A D Katarina była lepsza. Bo im wszyscy A P stakują, czyli ten Volibear i ten Jarvan przynajmniej. A nawet magowie teraz A P stakują, H P stakują. O. No nie mogę się ruszyć, nie, nie mogę się ruszyć, no nie mogę się ruszyć. Oni, czajcie to? Czajcie, nie chcę, oni, oni złapali Jhina, mogli zabić tego Jhina, ale stwierdzili, że biją Katarinę i dobrze zrobili, ale to było tak głupie, co się teraz stało. Nawet Katarina stoi w miejscu. Jakim cudem Jhin to przeżył? Patrzcie, Jhin dost... <laughs> No dobrze zrobili, no ale ja nawet się nie zakręciłem, nie mogłem się ruszyć. Ulti Nautilusa i to pasyw i Q jeszcze było. Nie, Q chyba nie dał mi. Nie wiem, nie chcę.
Your team has destroyed.
Tak spierdzielona jest ta gra komputerowa. Jakieś Yasuo chyba w każdej grze, Katariny, Jone, inne gówna. No fajna jest ta Katarina, ale ja nawet nie pograłem tą Katariną. Nie było jak dosłownie. Instant się na mnie rzuciłeś świnie. Zonia by to była super, no bo jak tak się na ciebie rzucają i ty zoniesz, to chłopy dostają laga mózgu wtedy.